Hej wszystkim, witam Was na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, jak zagrać Wśród nocnej ciszy na gitarze. To jest gitara akustyczna. Różnicę można rozpoznać od gitary klasycznej na główce. Na gitarze klasycznej mamy tutaj takie przerwy dwie, a w akustycznej nie ma tego. No dobrze, ale przejdziemy do odcinka. Wśród nocnej ciszy można zagrać na dwóch akordach: D-dur i A-dur. Pokażę Wam te chwyty. Używamy tylko czterech palców na grze na gitarze. Pierwszym palcem dotykamy struny numer 3. Drugim palcem dotykamy struny numer 1, a trzecim palcem dotykamy struny numer 2. A teraz pokażę Wam A-dur. A-dur gramy na tych palcach. 2, 3, 4. Drugi palec kładziemy na strunie numer 3, znaczy na strunie numer 5. Czwarty palec kładziemy na, znaczy trzeci palec kładziemy na strunie numer 4, a ostatni palec, czyli nasz czwarty, na grze na gitarze kładziemy na strunie trzeciej. A teraz posłuchajcie, jak to się gra. To jest początek. Na początek wśród nocnej ciszy gramy początek. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Gramy cały czas na biciu dół. I gramy po dwa razy każdy akord. Posłuch, patrzcie. A teraz wam to zaśpiewam. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie Pasterze, Bóg się wam rodzi. Następnie czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie. Gramy na 4 razy. 4 razy D-dur, 4 razy A-dur. Patrzcie. To jest już końcówka, zagrałam wam specjalnie. Końcówka to jest przywitać Pana. Gramy pod koniec jeden raz A-dur, znaczy D-dur. Patrzcie. A teraz zagram wam pierwszą całą zwrotkę. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Drugą zwrotkę mamy tak. Poszli i znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Gramy całą piosenkę tak samo, nic w niej nie zmieniamy. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. A witając zawołali z wielkiej radości. A Witaj za naszą rany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Mam nadzieję, że ta lekcja była Wam przydatna. Napiszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli więcej takich odcinków, jak gram na gitarze. Do zobaczenia! Pa!